Wszystko wyglądało jak zwykły poranek w fabryce kebabów. Ludzie pracowali w ciszy, taśma szła, a zapach przypraw unosił się w powietrzu. Nagle ciszę rozdarły krzyki. Mężczyzna z nożami rzucił się na swoich kolegów. W chłodny i ponury poranek trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku hala produkcyjna jednego z częstochowskich zakładów, mieszcząca się przy ulicy Kardynała Wyszyńskiego, zapełniła się pracownikami, którzy jak zwykle rozpoczynali swoją zmianę. Zapach przypraw i mięsa unosił się w powietrzu, a mechaniczny szum taśmociągu tworzył jednostajny, uspokajający rytm codziennej rutyny. W tym miejscu, nieopodal Jasnej Góry, od wczesnych godzin rannych trwały prace nad przygotowaniem kebabów. Wszystko wydawało się toczyć zwyczajnym torem, aż do chwili, która wstrząsnęła nie tylko załogą, ale i całą lokalną społecznością. Wśród pracowników znajdował się dwudziestodziewięcioletni obywatel Ukrainy, Dmytro L., którego do tej pory koledzy z pracy postrzegali jako człowieka cichego i powściągliwego. Nigdy nie sprawiał wrażenia osoby konfliktowej, raczej trzymał się z dala od większych grup, pracował sumiennie, choć rzadko nawiązywał bliższe relacje. Nikt nie przypuszczał, że właśnie on stanie się sprawcą tak brutalnych wydarzeń. W pewnym momencie, zupełnie bez ostrzeżenia, sięgnął po dwa rzeźnickie noże, ostre narzędzia służące do cięcia surowego mięsa, i z niespodziewaną furią rzucił się na swojego rodaka, Oleksija B., uderzył go kilkukrotnie w plecy, zadając głębokie rany, które początkowo wyglądały na śmiertelne. Atak był gwałtowny i chaotyczny, wywołując panikę wśród pozostałych pracowników. Zanim ktokolwiek zdołał zareagować, Dmytro ruszył w stronę innych osób przebywających w hali. Część załogi uciekła w popłochu, inni próbowali powstrzymać napastnika, krzycząc i wołając o pomoc. W ciągu kilku minut atmosfera pracy zmieniła się w scenę grozy. Zakład produkcyjny stał się miejscem bezładnej ucieczki, krzyków i przerażenia. Wśród porzuconych fartuchów i przewróconych pojemników z mięsem rozgrywał się dramat, który zakończyć mogła jedynie natychmiastowa interwencja służb porządkowych. Na miejsce wezwano policję. Funkcjonariusze, którzy dotarli na teren zakładu, zastali wciąż uzbrojonego w noże mężczyznę, który nie zamierzał się poddać. Próby wydania poleceń słownych nie przyniosły żadnego rezultatu. Dmytro L. nie reagował na wezwania do odrzucenia broni, jego zachowanie było agresywne, a jego oczy zdradzały całkowite odcięcie od rzeczywistości. W tej sytuacji, mając na uwadze zagrożenie dla życia pozostałych pracowników oraz swoje własne bezpieczeństwo, funkcjonariusze zdecydowali się na użycie broni palnej. Oddano strzał, który trafił mężczyznę w udo. Dopiero wówczas możliwe było jego obezwładnienie i zatrzymanie. Karetka pogotowia, która szybko przyjechała na miejsce, udzieliła pomocy zarówno rannemu napastnikowi, jak i zaatakowanym ofiarom.
Choć obrażenia zadane nożem wyglądały dramatycznie, jak poinformowała prokuratura, żadne z nich nie stanowiły bezpośredniego zagrożenia dla życia pokrzywdzonych. Rana postrzałowa, jaką odniósł Dmytro L., również okazała się stosunkowo niegroźna. Po dwóch dniach od zatrzymania mężczyzna mógł stanąć przed prokuratorem, który postawił mu poważne zarzuty. Oskarżono go o trzykrotne usiłowanie zabójstwa, co w polskim prawie traktowane jest jako przestępstwo o bardzo wysokim stopniu szkodliwości społecznej. W toku dalszego postępowania przygotowawczego Dmytro L. konsekwentnie nie przyznawał się do winy. Jego stanowisko nie uległo zmianie także w trakcie całego procesu sądowego, który toczył się przed Sądem Okręgowym w Częstochowie. Sprawą zajmował się sędzia Dominik Bogacz, który w uzasadnieniu wyroku wskazał, że sąd uznał czyny oskarżonego za dokonane w warunkach ciągu przestępstw. Oznaczało to, że wszystkie trzy próby zabójstwa były traktowane jako elementy jednego, spójnego ciągu zdarzeń, co zgodnie z artykułem dziewięćdziesiątym pierwszym paragraf pierwszy Kodeksu Karnego miało wpływ na przyjętą kwalifikację prawną oraz wymiar kary. Wydany w pierwszym dniu lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wyrok przewidywał dwanaście lat pozbawienia wolności. Do tej kary zaliczono czas, który oskarżony spędził w areszcie tymczasowym, od dnia ataku aż do ogłoszenia orzeczenia. Warto zaznaczyć, że sąd zdecydował również o zwolnieniu Dmytro L. z obowiązku ponoszenia kosztów postępowania sądowego, uznając, iż jego sytuacja majątkowa oraz osobista nie pozwalają na ich uiszczenie. Wyrok w tej sprawie nie jest jeszcze prawomocny. Zarówno obrona, jak i prokuratura mają siedem dni na złożenie wniosku o pisemne uzasadnienie orzeczenia. Dopiero po jego otrzymaniu możliwe będzie podjęcie decyzji o wniesieniu apelacji. Do tego czasu wobec oskarżonego utrzymany zostaje środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Cała sprawa wstrząsnęła lokalną społecznością, pozostawiając wiele pytań bez odpowiedzi, przede wszystkim o to, co skłoniło pozornie spokojnego człowieka do tak brutalnych działań.